Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja chciałem zapytać o tą tak zwaną zieloną wyspę, bo nie widać jej ani w domach, ani w szkołach, ani w przedszkolach, ani w zakładach pracy. Pan minister mówił, że w ciągu pięciolecia PKB Polski wzrósł o 18% przy niewielkim w Unii Europejskiej. Może przełóżmy to na kwoty. 18% PKB polskiego to jest 270 miliardów złotych w ciągu 5 lat. W tym samym czasie uzyskaliśmy z Unii Europejskiej 180 miliardów netto. Więc zadaję pytanie, jakby wyglądał nasz PKB po 5 latach, gdyby tej dotacji z Unii Europejskiej nie było? Czy rzeczywiście byłby to taki wzrost? Czy unijne kraje tej U15 będziemy doganiać tempem 4,5% PKB rocznie, bo raczej szans tutaj nie widzę, zakładając, że 1% PKB Niemiec to ponad 110 miliardów złotych, bowiem PKB Niemiec w warunkach roku 2011 to jest 3,3 biliony US dolar. U nas to jest 439 miliardów US dolar, a więc 7 razy mniej. Więc zadaję pytanie retoryczne. Czy zakładając, że w Niemczech będziemy mieli stagnację i 1% wzrost PKB, to ile musi być w Polsce wzrostu PKB, żeby dystans między Polską a Niemcami się nie powiększał? Czy to nie jest to wzrost na poziomie co najmniej 7% PKB? Dzisiaj planujemy 2,2. I na